Kilka miesięcy eksplorowaliśmy temat ogrodu teatralnego na różne sposoby. Ćwiczyliśmy choreografię ogrodu, dźwięki ogrodu, pletliśmy wianki jesienne, oglądaliśmy niebo nad wybrzeżem. Teraz w końcu jest taras zazieleniony, ogród na dachu, na który Państwa serdecznie zapraszamy.
To jest po prostu relaksacja i spotkanie z własnym ciałem, z własnym oddechem. Chodziło o to, żeby wykorzystać dźwięki z natury, które nas wyspokajają i wyciszają. Też bardzo znaczącym jest końcówka koncertu, kiedy jest cisza. Pozwala nam usłyszeć taki wewnętrzny dźwięk nasz.
Wszystko jest ruchem, wszystko jest ruchem, wdech i wydech jest ruchem, więc jakby od początku, od narodzin do śmierci jesteśmy w ruchu, więc jakby oddech już jest, wdech jest pewnego rodzaju ruchem, no i ostatni wydech kończy się bezruchem, no więc jesteśmy w ciągłym ruchu. Rzadko kiedy o tym mówię, ale tak naprawdę bardzo często sięgam po naturę, po chociażby ruch zwierząt, czy też ruch roślin i często przekładam to na język teatralny.
Postaramy się zbudować obrotowe mapy nieba po to, żeby każdy uczestnik warsztatów wyszedł z takim prywatnym niebem w ręku i był w stanie sprawdzić o dowolnym dniu i o dowolnej godzinie, jak wygląda właśnie to niebo nad wybrzeżem. Także postaramy się użyć najnowszych technologii, żeby móc sprawdzać, co na tym niebie się znajduje w dowolnej chwili, czy to tutaj w Gdańsku, czy w innym miejscu na świecie.
Kulminacyjnym punktem projektu Ogród Teatralny było czytanie performatywne, podczas którego właśnie pierwszy raz widzowie mogli wyjść na ten taras, nasz zazieleniony taras i zobaczyć rośliny współistniejące z wyobrażeniem ogrodu przez sztuczną inteligencję.